Witam wszystkich fanów Yu-Gi-Oh! Power of Chaos Yugi The Destiny. <clears throat> Dzisiaj po prostu sobie włączymy Duel Mode i tutorial. A więc... O! Najpierw sobie pierwszy włączymy. Step, step one. To nam pokazuje, że tu musimy... Że ten... czterdzieści, że tu mamy czterdzieści kart. I dalej, tu nie wiem. Tutaj, że są karty, są karty wysłane do, na cmentarzysko. No. Tutaj są specjalne karty. Tak. <clears throat> Które mogą pokonać przeciwnika. Tutaj też są specjalne karty. Tak, tu są też specjalne karty, które można połączać z dwóch innych kart. <clears throat> Tutaj, że są do naszych potworów karty. A tutaj na polu niebieskim są, czy zielonym, są karty, pułapki albo inne. A więc to jest cały plac do grania. I więc włączamy step dwa. Yy, czyli że jak... O, tego nie wiem. Aha, tu nam pokazuje, jak gramy. Co za karta? Jak się rozpoczyna pierwszy ten, czyli że rozdanie kart. Dostajesz jedną kartę. A więc to jest taki poradnik o poradniku. Efekty kart, to wszystko. I teraz mm, main page one, czyli że można wystawić swoje, swoją kartę. To jest na przykład jakiś atakująca karta. Zobaczymy inną. Dobrze. Aha, ja mam to wystawiać na przykład. Ja o to chodzi. Aha! Ona mówi, mamy to wystawiać. Na przykład wystawię. I teraz tu jest karta pułapka, a więc mam ją wystawić.
Czyli, że main page one. A więc, czyli, że co? Mam następną? Ha! Nie wiem, o co chodzi teraz. Aha. Battle page. Aha, ja teraz wiem. Czyli, że możemy atakować i że się pojawi nam taki miecz. Jak go naciśniemy, on ma zero kart, to atakuje jego całe pole. Czyli, że... Aha! Czyli, że na przykład wystawię tą, tą, tam. Aha! Czyli, że teraz mam atakować. Na przykład, a zaatakowałem. Bardzo dobrze, coś tam. On, aha, trzysta pięćdziesiąt punktów. Odejmuję mu. Dobra, już nie chcę. <laughs> A więc come to complete turn. Aha, battle page. Main page two. Aha! A więc teraz możemy tylko zostawiać inne karty. A więc to, to, to. O co chodzi? Hmm. Aktywować? Nie wiem. Jest. A, po prostu mieliśmy... Teraz jest jego kolej. O, to będzie długo trwało. Aha, już koniec. Czyli, że nie tak długo. I właśnie to mogę... I to mi bardzo teraz pomoże, bo właśnie jak to zapisać będzie, to będzie bardzo dobre dla mnie. No dobra. Zobaczymy, jakie to są karty. Tu są te specjalne, co można połączyć jedynie je. A więc zobaczymy. Czyli, że tu tylko tak? Zobaczymy te limitujące. Aha! Czyli, że to są te... Mm. Nie rozumiem. Ha, to jest Exodia. Cała bardzo dużo. Exodia. A więc limited cards. Jeszcze raz zobaczymy to Deck Construction. Więc nie możemy tego w ogóle wziąć? Ej, no to jest nie fair. Gdzie jest ten? Mm. Dark Magician? He? Co chodzi? Nie wiem sam. Piszcie mi to, proszę, ja nie wiem naprawdę. Może wy się znacie lepiej ode mnie. Hmm, hmm, hmm. A więc to wszystko.
Sam to spróbuję tak coś zrobić. Na przykład... O, to jest moja nowa karta, zobaczę ją tak. Jak cię wypali, to nie wiem. A więc moje dwie pandy to tu wezmę. Jak ja mogę to zrobić? Proszę, powiedzcie mi to. Hmm, czyli że teraz tak zrobimy. Zobaczymy. Hmm, tak? A może ej. To mogło mi bardzo pomóc teraz co robię. Zobaczymy atakujące. To akurat wziąłem. Nie mam żadnych. To to weźmiemy i to teraz tam się zapiszę. Zobaczę. Deconstruction i nie zapisało się. Hmm, to weźmiemy to tu. Te dwie pandy tu. I mam najlepszą kartę tu. Eksport zrobimy na mój. Tak. Okej. Teraz zrobimy back. Deconstruction i nie ma. Teraz robimy import. A więc zobaczymy, może teraz się uda? Może trzeba jakoś to zatwierdzić. Sam nie wiem. Tak? I teraz zrobimy cancel, export. Paweł, mój na, na przykład musicie swój ten wybrać albo stworzyć, jak nie macie. Więc teraz zobaczymy znowu. A więc deconstruction i znowu się nam nie zapisało. Dlaczego? Ja potrzebuję tej karty. Bardzo. Hmm. A więc ona jest najlepsza. No jak ta karta. A może teraz się nam zapisało? Trzeba zobaczyć. A więc nie. Import, no. No niby jest. Kurde, jeszcze jakbym ją połączył z... Gdzie ona jest? Znowu. Jakbym ją połączył na przykład z tą kartą, to bym był już nie do pokonania, bym miała trzy tysiące punktów. Wow. To bym był naprawdę nie do pokonania. Jeszcze sobie deconstruction, czy że... Jeszcze raz eksport zrobię. Mój. Okej, no proszę. Proszę. Proszę, jak znacie się lepiej, to jak wiecie, jak to zrobić, to po prostu piszcie mi to w komentarzach. Naprawdę tego potrzebuję. A więc jeszcze raz. I znowu się nam nie zapisało. Dlaczego to mnie wkurza?
Dlaczego najlepsze karty? Może ja nie mogę mieć czterdzieści cztery? Nie wiem, o co chodzi. Chyba to zostawię. I'm back. W następnym odcinku sobie zagram mecz duel. A więc to są moje replayki. Nie mogę, to jest z innego. A więc jeszcze raz zobaczymy step trzy. A więc na przykład on ma tego najlepszego. Ne? Co on ma zrobione? Musimy zobaczyć. Hmm. Proszę, piszcie mi to w komentarzach. Proszę. Nie ma tu też mojego smoka. Dlaczego? Zobaczymy jeszcze. Ała. Skaleczyłem się. A więc dlaczego no nie ma? To jest moja najpotrzebniejsza karta. Silver Fang niepotrzebny. Dlaczego? A więc komentujcie, subskrybujcie wszystkie kciuki w górę. A więc cześć.